Привіт усім! Мене звати Франсуа. Я француз, який живе досить давно в Україні. Що я займаюся тут? Я займаюся гуманітарною допомогою та відправляю дітей, постражані від війни, на відпочинок і реабілітацію у Франції та у Німеччині. Чому я вирішив створити контент? Pierwsza meta, co ja tylko chcę wam pokazać, czemu Francuz wyraził życie w Ukrainie podczas wojny. A druga meta, ja chcę pokazać Francuzom, że na żal wojna trwa. Ja uważam, że ważne, żeby sami Francuzowie odpowiadali po prostu po francuskiej tak ludziom lirche zrozumieć, że ta wojna stosuje się i jest. Jeśli chcesz pomóc mi przywrócić większą ilość pieniędzy do, do Ukraińców, poszerwujcie moje wideo, to ma znaczenie. Bardzo Wam dziękuję i do na w nowym wideo. Pa, pa!